Hallo, hallo moi kochani, witam Was serdecznie na kolejnym czytaniu miesięcznym, a to czytanie jest na miesiąc październik dwa tysiące dwudziestego drugiego i dla wszystkich urodzonych pod znakiem Panny. Moi kochane panny, mam nadzieję, że to czytanie będzie pasowało do tego, co się właśnie w Waszym życiu dzieje, że to będzie Wasza historia, przynajmniej w części być może tutaj się odnajdziecie i myślę, że karty będą Wam tutaj um, pomocne, będą chciały coś pokazać, co być może przyda Wam się nie tylko na ten miesiąc, ale również na um, pozostałe miesiące. Tak? Być może, być może tutaj coś takiego fajnego znajdziecie, coś dobrego. Kochani, pierwsza karta to jest Wasz temat w miesiącu październiku. Król Mieczy. To, co będzie pomagało lub przeszkadzało, dwójka monet, Wasza świadomość, dziesiątka kielichów, Wasza podświadomość, ósemka monet. To, co było, Królowa Kielichów, to, co będzie, dziesiątka monet, Wasza energia, dwójka buław, energia zewnętrzna, siła, Wasze obawy lub nadzieje, dziesiątka buław i karta na przyszłość. Gwiazda. A, piękna karta, piękna karta. Um, troszeczkę poprzesuwam, troszeczkę muszę przesunąć, żeby lepiej było widać. Tak jakoś krzywo położyłam. Może teraz ładniej to będzie wyglądało. Ok. Um, wasza, wasz temat, wasz temat. Król Mieczy. Król Mieczy to jest energia pokazująca, że człowiek walczy o siebie całą siłą, całą wiedzą, całą inteligencją. Tutaj chodzi o intelekt. Tutaj nie jest walka na pięści, tylko po prostu człowiek zastanawia się, jak tu rozegrać daną sytuację, żeby dla Was była korzystna. A Król Mieczy to właśnie jest osoba bardzo inteligentna, bardzo błyskotliwa i tutaj w tym miesiącu prawdopodobnie będziecie się wyprężać i wytężać, aby być może kogoś przekonać o swojej racji, tak, żeby wyjść na swoje, żeby coś wygrać dla siebie, coś zdobyć dla siebie. Dwójka monet pokazuje również zmianę. Zmianę być może w finansach, bo tutaj mamy monety, jakaś zmiana być może na tle na tle zawodowym lub ogólnie jakaś zmiana w życiu, która będzie pociągała za sobą również finanse. Finanse, czyli pozytywna zmiana, pozytywna zmiana, bo dwójka monet to jest karta pokazująca właśnie, że coś się zmienia, ale tak jak powiedziałam, będziecie musieli się troszeczkę wytężyć i być może kogoś przekonać o tym, że ta zmiana jest potrzebna, że właśnie tak to powinno być, a nie inaczej, swoją rację tutaj przedstawić. Zobaczymy, co karty jeszcze dopowiedzą. Piątka buław, jakiś konflikt. Mhm. Tu będzie jakiś konflikt z innymi ludźmi, z innymi oso- no, z ludźmi, osobami. E, piątka, e, paź, paź kielichów się pokazał, jakaś lekka energia miłosna i król, król e, monet. Ja muszę powiedzieć, tutaj chodzi o jakąś stabilność finansową, tak jak powiedziałam, jakaś zmiana finansowa, ale również uczucia będą odgrywały dużą rolę. Być może to będzie w partnerstwie, w partnerstwie, bo tutaj te uczucia się pokazały. Nie musi to być partnerstwo, bo oczywiście paź kielichów pokazuje, że ktoś przychodzi z kielichem, ktoś ci daje od, y, serce, otwiera się przed tobą, tak? Ale to może być również inna osoba, która będzie dla was bardzo korzystna, albo wy będziecie chcieli komuś właśnie przed kimś się otworzyć, swoją, y, swoje emocje być może pokazać, bo tutaj jakiś konflikt jest i wy będziecie chcieli prawdopodobnie ten konflikt załagodzić e, przez właśnie tak, tak, takie pozytywne emocje, żeby przekazać tej drugiej osobie. osobie. To jest bardzo ważne, bo niekiedy jest tak, jeżeli dwoje ludzi się znajdzie, którzy są tak bojowo nastawieni. I to dochodzi oczywiście do wojny, do wymiany zdań, do jakiegoś szarpania, do właśnie jakiegoś większego konfliktu i się zaczyna wojna. A tutaj chodzi o to, żeby jedna osoba ustąpiła i prawdopodobnie to będziecie wy. Będziecie się starać ten konflikt załagodzić w taki sposób, żeby dla siebie również z tego powodu mieć jakieś korzyści, korzyści finansowe. I tutaj właśnie będziecie się głowić, jak to zrobić, żeby to zrobić najlepiej, tak, żeby innych nie zranić, konflikt załagodzić, żeby to po prostu nie narastało, nie wybuchło jeszcze bardziej, ale mieć również dla siebie jakieś korzyści. Także tutaj Wasza inteligencja, sprytność będzie również bardzo ważna. To, co było, Królowa Kielichów, również ta energia pokazująca, że chcecie być, chcieliście być, na pewno nadal chcecie, tą harmonię mieć z innymi, ze światem, właśnie również z przeciw, swoimi przeciwnikami, tak?
żeby właśnie taka, żeby właśnie takimi pozytywnymi emocjami, pozytywnymi uczuciami powoli, powoli do, osiągać swoje cele, tak? Wrócę jeszcze raz do tego, jeżeli jest jakiś konflikt, czasami nie warto wchodzić w to, tylko po prostu miło do tej osoby podejść, łagodnie i wtedy ta osoba, jeżeli jest naprawdę w takim momencie, gdzie jest wybuchowa, czy chce wybuchnąć, <laughs> ma przed sobą właśnie taki moment, że, że ten konflikt na, na, na raz wzrósł, tak, narósł, to trzeba to załagodzić i tutaj właśnie wasza sprytność jest wskazana, jak wy to rozegracie, żeby, ten, żeby to załagodzić i tutaj dacie sobie radę. Widzę, że dacie sobie radę. Wasza świadomość to jest również dziesiątka kielichów, karta pokazująca takie pozytywne momenty z innymi ludźmi, z waszym partnerem, bo tutaj dziesiątka kielichów to jest właśnie też taka karta partnerska, szczęście w miłości z inną, drugą osobą, ale również z innymi ludźmi, tak? Z innymi to nie musi być koniecznie partner, to ogólnie, ogólnie takie pozytywne, pozytywne układy z innymi ludźmi tutaj też mogą pod tą kartą się kryć. Także wydaje mi się, że waszym postępowaniem, waszą przebiegłością, można tak powiedzieć, ale taką pozytywną przebiegłością, e, tutaj zdobycie sobie ludzi i prawdopodobnie tym i będziecie się cieszyć szczęściem. Hmm. Ósemka monet, wasza podświadomość pokazuje, że wy chcecie pracować nad czymś, wy chcecie się rozwijać, bo wiecie, że to wam przyniesie jakieś pozytywne efekty. I podążacie za, za swoimi celami, za, swoi, za swoimi marzeniami. Ósemka buław, jakaś um, niespodziewana wiadomość. Um, tutaj mamy umiarkowanie, czyli jakaś pozytywna zmiana i as, i as, i as mieczy, i as mieczy, czyli zmiana, zmiana. As mieczy to jest dążenie, wchodzenie w coś nowego. As to jest zawsze coś nowego, początek czegoś nowego, wejście w jakiś nowy układ. Muszę powiedzieć, bardzo dobre karty, jeżeli chodzi pod, o podświadomość. Podświadomość to jest bardzo ważna, jak to powiedzieć, sprawa, <laughs> nie wiem nawet, nawet jak to nazwać. To, co się w nas kryje, gdzieś tam w, w naszej głowie, w naszym sercu, ten nasz duch, można tak powiedzieć, tak? Ta, ta nasza dusza to jest również nasza podświadomość, to, co siedzi w nas tam w środku, co się całe życie koduje tam, jak właśnie taka jak na, na jakiejś kasecie się nagrywa i to siedzi tam mocno w nas, e, zakodowane i to ciężko jest wymazać, jeżeli się nie będziemy na tym koncentrować. E, ci ludzie, którzy na przykład zauważają to, że w, w, kierują się czasami podświadomie em, i, i przez to sobie robią problemy na przykład, tak? Zastanawiają się, skąd to się wzięło, dlaczego to tak jest. Czasami właśnie, najczęściej powiem tak, najczęściej to jest tak, że właśnie coś się zakodowało w naszym, w naszej, w naszym dzieciństwie już, nasze wychowanie, nasi rodzice, nasze wzorce, nasz charakter, jaki dostaliśmy przy urodzeniu i tak dalej. To wszystko ma wpływ na to, i, i co my ze sobą będziemy nosić później w życiu. I, i to będzie się pokazywało w naszym życiu. Jeżeli my na przykład jako dzieci dostawaliśmy takie, a nie inne wzorce, to oczywiście to gdzieś w nas siedzi, tam w środku, tak? I e, tutaj widać właśnie, że Wy chcecie podążać za swoimi marzeniami, za, za swoimi e, planami, te plany realizować, chcecie wprowadzać to w swoje życie. I tutaj muszę powiedzieć, Wasza podświadomość akurat w tym miesiącu będzie tak dosyć pozytywnie e, się pokazywała, tak? E, w, w Waszym działaniu, bo tutaj jest właśnie dużo działania, tu będzie dużo działania, będzie dużo właśnie nowych em, przedsięwzięć, nowego, czegoś nowego, czegoś nowego, nowe możliwości również, bo mamy to umiarkowanie. Tutaj będziecie również zwracać uwagę na to, żeby nie przesadzić, to, to umiarkowanie trzymać, tak żeby nie przesadzić w pewnych kwestiach, żeby po prostu sobie samemu gola nie strzelić. I e, będziecie liczyć również na takie dobre przypadki również, sytuacje, które będą dla Was szczęśliwe. Także podświadomość w tym miesiącu będzie Was bardzo pozytywnie kierowała w kierunku rozwoju, można tak powiedzieć. Dwa e, buławy, Wasza energia. Tutaj widać również, że człowiek chce coś zacząć, ale jeszcze do końca nie jest tak przekonany z jakiegoś tam powodu, czy to jest odpowiedni moment, żeby to wprowadzić w życie. Także troszeczkę być może będziecie się zastanawiać, jak właśnie tutaj to, tą sprawę rozwiązać, żeby dla Was to było najkorzystniej.
Energia zewnętrzna, czyli ludzie, sytuacje z zewnątrz, które do Was będą przychodziły. Tutaj mamy siłę. I znowu ta równowaga się pokazuje, bo ta ósemka z dużej arkany, ta karta to jest właśnie karta takiej równowagi. Kiedy człowiek ma siłę? Siłę człowiek ma wtedy, jeżeli ma taką równowagę w sobie, jest taki, ma taki balans duchowy. Jeżeli człowiek jest taki pogmatwany, chaotyczny, to on nie wie, za co się złapać i właściwie niczego nie zrobi dobrze, będzie się łapał za dziesięć różnych spraw naraz i, i niczego nie doprowadzi do końca tak, tak perfekcyjnie, można tak powiedzieć, bo będzie taki po prostu rozkojarzony. Jeżeli ktoś się może skoncentrować na czymś, dobrze się skoncentrować, to będzie robił jedno po drugim. Jedno zacznie, skończy, zacznie następne, skończy i powoli, powoli będzie dochodził do jakiegoś pozytywnego, będzie te sprawy załatwiał, tak, i będzie miał pozytywne efekty i na końcu dnia, że tak powiem, zobaczy, o, dużo mi się udało, bo po prostu człowiek był taki wyluzowany, wyluzowany, a właśnie ten luz taki, ten, ten balans życiowy, ta równowaga daje nam dużo siły również do tego, żeby pokonywać również em, jakieś przeszkody i stawiać się wyzwaniom, jakie nam życie, jakie życie ze sobą przy, przynosi. Zobaczymy, co tutaj jest. Wóz. Mhm. Świat. Ha. I król buław, czyli dużo dynamiki. Kochani, ktoś z zewnątrz, ktoś z zewnątrz yy, będzie miał do, duży wpływ na to, co będzie się działo w tym miesiącu w waszym życiu i ten ktoś będzie się starał, że tak powiem, yy, będzie się angażował w, w tą relację z wami, w sprawie również, czy będzie chciał sprawić, jak mu <laughs> pozwolicie, aby tutaj nastąpiła jakaś dynamika. Ten ktoś będzie chciał wejść w jakiś układ z wami, w jakiś pozytywny układ. Nie widzę tutaj kart miłosnych, ale tutaj widać, że ktoś będzie się angażował. I świat. Świat to jest piękna karta pokazująca, że coś się kończy, coś się zaczyna, coś znaczącego w życiu i świat otwiera nam nowe perspektywy, czyli wrota na świat. Tutaj można również mówić, jeżeli ta karta się pojawi, o wyjazdach, o przeprowadzkach, o właśnie takich e, pokonywaniu odległości, dużych odległości.
nawet między nie tylko miastami, a również, również kontynentami. Być może kogoś poznacie, być może ktoś Was odwiedzi z daleka lub sami gdzieś wyjedziecie. W każdym razie tutaj jest duże zaangażowanie i duża dynamika. Ktoś będzie zainteresowany, aby, aby z Wami wejść w jakiś układ. Mówię, nie, nie mówię tutaj o układzie miłosnym, tutaj kart miłosnych nie ma, ale może również to być początek czegoś, tak? Jeżeli chodzi właśnie o takie relacje miłosne. W każdym razie pozytywne karty, tutaj jeżeli chodzi o energię zewnętrzną. Dziesiątka buław, wasze obawy, że wy sobie z tym wszystkim nie poradzicie, bo coś tutaj jest, coś trzeba tutaj załatwić, podjąć jakąś decyzję, pokazać się również, pokazać to, że wy macie rację, a być może nie jesteście tak do końca przekonani o swojej racji. Tutaj mamy tą dwójkę buław, i, a, a jednak tą rację trzeba pokazać, jednak trzeba tych innych ludzi przekonać do siebie, aby uzyskać um, właśnie tutaj ten pozytywny wynik dla siebie, tak, żeby coś zdobyć dla siebie. I tutaj się troszeczkę boicie tego, że to może dla Was będzie za dużo, co tutaj się dzieje, tak, że to wszystko Was przygniecie. Dziesiątka buław. No i tutaj mamy dwie piękne karty na końcu. E, dziesiątka monet, oczywiście Wasza energia, kochane e, panienki, e, jesteście elementem ziemi i waszym, waszym rekwizytem są monety, czyli dynary, jak to inni mówią. No i tutaj mamy to spełnienie marzeń. Spełnienie marzeń, takie uleczenie z tego, co było niedobre, na przykład jeżeli były jakieś sprawy finansowe się toczyły w nieodpowiednim kierunku, to tutaj to wszystko się wyprostuje i wejdziecie na prostą znowu. Ale muszę powiedzieć, że również taka satysfakcja życiowa, że ja coś osiągnęłam, osiągnęłam i tutaj mogę troszeczkę odpocząć. I ja muszę powiedzieć, tu będziecie walczyć o siebie. Macie tutaj również tego króla monet, tak? Nie tylko tą dziesiątkę monet, ale tego króla monet, który również pokazuje, że jakieś, jakaś e, wygrana, e, jakiś przypływ finansowy będzie. Nie, nie mówię o wygranej w totolotka tutaj, chociaż może się też zdarzyć, ale nie, nie mówię o tutaj o jakiej wygranej w totolotka, ale na przykład po prostu w to wasze zaangażowanie, wy się w coś zaangażujecie i będziecie widzieć tylko pozytywne skutki, finansowe skutki, tak? Coś dobrego tutaj się będzie działo. Macie świetne karty, muszę powiedzieć. Ósemka Ósemka kielichów, królowa kielichów i czwórka monet. No i muszę powiedzieć tak, trochę tutaj się boicie, no tutaj wiadomo, tutaj ja mówiłam o tym, że wy się troszeczkę tak zastanawiacie, jak to będzie. Mi się wydaje, że w każdej inwestycji, jakie człowiek robi w życiu, jakieś tam zawsze obawy są i tutaj się boicie tego, że być może będziecie musieli zrezygnować z tego, czy z jakiejś części tutaj właśnie tego projektu, że może nie osiągniecie wszystkiego tak, jak sobie zamierzyliście, ale czym będziecie się kierować w tym miesiącu, i to jest bardzo ważne, o tym, co powiedziałam już na początku. Macie królową kielichów i tutaj, tutaj też jest ta królowa kielichów, czyli yy, ta dobroć, ta harmonia ze światem. To dla Was będzie bardzo ważne, żeby nie wchodzić w konflikty z innymi ludźmi. Jeżeli takie konflikty będą się pokazywać, to będziecie chcieli to załagodzić w taki bardzo zręczny i, i, i yy, dobry sposób, przyjazny sposób. Będziecie chcieli tak przyjaźnie żyć e, z innymi i właśnie, właśnie w taki sposób również rozwiązywać problemy i podchodzić do Waszych wyznań, wyzwań, wyzwań z takim pozytywnym nastawieniem do ludzi, tak? Nie od razu, a bo to wariat, z nim to nie ma co wchodzić w jakiś układ, tylko właśnie tak pozytywnie. Zobaczę, kto to jest. Zobaczę, pomyślę, zobaczę, jakiś to człowiek, czy do mnie pasuje, czy z tym człowiekiem będę mógł, czy mogła wejść właśnie w jakiś układ, czy to układ finansowy, czy to jakiś inny układ, e, może miłosny. E, W każdym razie tutaj ta harmonia i to pozytywne nastawienie, takie przyjazne nastawienie do świata będzie Wam bardzo pomocne w tym miesiącu i muszę powiedzieć, że to, co sobie zdobędziecie, będziecie trzymać mocno w garści. Tutaj macie czwórkę monet. Nie będziecie chcieli tego stracić. Ja powiem Wam tak, coś w tym miesiącu osiągniecie. Coś będzie, coś osiągniecie. Czy to będzie coś dużego, czy to będzie coś małego. W każdym razie, razie będzie jak, będą być może właśnie taki jakiś mały konflikt, będzie może jakaś taka mała e, wymiana słów, może właśnie przeciąganie liny, ale Wy będziecie tutaj bardzo mądrze podchodzić do tej sytuacji, także na końcu sobie coś wywalczycie i taką satysfakcję będziecie mieli finansową i, i Taką stabilność finansową sobie tutaj wy, wywalczycie, że tak powiem, zdobycie, tak? I będziecie to trzymać w garści, <laughs> tak? Ta czwórka monet to pokazuje, będziecie to trzymać w garści i nie będziecie chcieli tego ryzykować, żeby stracić. Muszę powiedzieć, ja jak zawsze patrzę na karty, czasami się te karty tak fajnie układają, ja mam takie uczucie zawsze do tego, co, co leży na stole. I tutaj widzę taką stabilność, taką siłę, taką siłę, która będzie w Was siedziała i Wy będziecie się tym kierować. Tutaj macie również tego asa em, mieczy, król mieczy. To jest siła, to jest walka do tego, żeby coś osiągnąć. I tutaj mamy również te monety, które pokazują jak, jakieś zabezpieczenie finansowe, a dla Was to jest ważne, dla Was, panienek, jest ważne, właśnie te finanse są bardzo ważne, bo Wy jesteście elementem ziemi. Także tutaj sobie coś wywalczycie, ale wrócę jeszcze do tych dwóch królo-, królowych, które się tutaj pokaza-, pokazały, królowe kielichów, tą przyjaźnią, tym pozytywnym nastawieniem do ludzi i do świata. To będzie Wam bardzo, bardzo pomocne w tym miesiącu i y, dzięki temu zdobycie taki balans i, i to Wam da również siłę do działania. Na końcu będziecie coś mieli w garści w tym miesiącu i, i, i nie będziecie chcieli tego ryzykować. Także e, trzymajcie mocno to, co sobie tutaj, e, na co sobie zasłużyliście, co sobie wywalczyliście. E, mam nadzieję, że to czytanie trochę Wam się sprawdzi, być może nawet w całości się sprawdzi i na końcu tego miesiąca będziecie tacy, mieli taką satysfakcję. Opłacało się po prostu. <laughs> Kochani, życzę Wam udanego miesiąca, trzymajcie się, uważajcie na siebie i do zobaczenia, mam nadzieję.